Piłsudski był przekonany, że w Rosji nie wybuchnie rewolucja. On szykował, on, on szykował wielki protest P P S w związku z niezadowoleniem, które wiązał z wojną rosyjsko-japońską. Ona oczywiście, która wybuchła w lutym dziewięćset czwartego roku. Oczywiście bez tej wojny nie byłoby tego buntu wielkiego w Rosji, bo ta wojna, która rosyjsko-japońska, ona trochę w założeniu bardzo przypominała wojnę rosyjsko-ukraińską. Władza, mając wewnętrzne kłopoty, chcąc spacyfikować wewnętrzne problemy, postanowiła odwołać się do tego, co w Rosji zawsze zdawało się działać. Od zwycięska wojna z łatwym przeciwnikiem, która przysporzy chwały rządzącym. W tym przypadku y, y, carowi y, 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 w dziewięćset czwartym roku w ogóle absolutnie nie wyszło, bo to miała być bardzo łatwa wojna.
Mhm. No i nie wyszło. Katastrofa.
Rozmawiamy. Instytut Narutowicza.